Tam jest Akropol. I widać tą górę. W Maroku to te owoce jadłem, tutaj chyba tego nie jedzą. Inne kolory. Ech, miałem iść na Akropol, ale 20 euro, żeby sobie pochodzić po ruinach. No tak trochę słabo. Jak się zdobywa najpiękniejsze kobiety, to góry najwyższe. A tu jest. No stąd już widać, że wyżej niż Akropol. Tamte górki chyba są wyższe. Nie sprawdzałem. Idę w pizdu, nigdy nic nie sprawdzę. Tu też zobaczyłem górkę, no to wszedłem w jej kierunku. A nie wiem, jak się ta góra nazywa nawet. Ja kiedyś przypiąłem kłódkę z szyfrem, bo nie było innych. To też zawsze można kiedyś przypomnieć.